Siemanko drodzy widzowie, pięciolecie, dzisiaj Szokera i na tym pięcioleciu spotkałem się z Patrykiem Kaczmarczykiem. Cześć Patryk.
Witam serdecznie.
Jak samopoczucie przede wszystkim, co tam słychać ciekawego?
A bardzo dobrze, jestem w trakcie przygotowań do, do gali w Radomiu. Hitowa sprzedaż biletów, <laughs> także, także no już nie mogę się doczekać, bo naprawdę, naprawdę fajny event się szykuje.
Co masz na myśli, mówiąc hitowa sprzedaż biletów?
No, na przykład to, że sprzedałem pięćset biletów w jakieś dwadzieścia godzin, nie? To, to jest, to jest dobry wynik i postanowiłem, że więcej sprzedawał nie będę, bo no jakbym ci pokazał moją skrzynkę z, wiesz, wiadomościami czy, czy połączenia, które do dzisiaj dostaję o bilety, to już mnie głowa od tego boli i, i tak naprawdę kilka osób mi pomagało te bilety sprzedawać, a wiem, że chłopaki tam jeszcze prężnie działają, Albert z Rudkiem to tam już ponad tysiąc pewnie sprzedali, ale ja już mam dosyć. <laughs>
No to ładnie, naprawdę ładny wynik. Cieszysz się z lokalizacji gali?
No bardzo się cieszę, tym bardziej byłem teraz na tej hali, bo nagrywaliśmy trailery przed, przed K S W i naprawdę robi wrażenie, nie? Że jest, kurczę, ta hala nie jest mega szeroka, ale jest, wys-, jest wysoka, pięć tysięcy ludzi. Tak naprawdę z, nawet z ostatniego krzesełka będzie dobrze widać oktagon i to będzie tak, takie wrażenie naprawdę, no będzie gęsto, nie? <laughs> I będzie, będzie naprawdę fajnie.
Patryk, zapytam cię wprost, no nie, bo to jesteś gościem, z którym można rozmawiać bezpośrednio. Jak się czujesz z tą pierwszą porażką na, na swoim koncie? Bo byłeś zawodnikiem mega pewnym siebie przed tą walką i z tym zerem w rekordzie. Czy to jakoś wpłynęło gdzieś na twoją mentalność, czy nie?
No, powiem ci, słabo się czuję, jestem wkurwiony, nie? No wiesz, no nie tak, że słabo znoszę porażkę, ale po prostu uważam, że nie powinienem przegrać w tej chwili jeszcze, nie? Że nie chcę mówić, że zlekceważyłem Roberta i tak dalej, ale kurde, no to nie, to nie był moment na przegraną i boli mnie gdzieś to, to w środku i wiem, że wiem, że to też nie był, tak jak dużo osób mówi po przegranej, że wiesz, że trzeba zrobić dwa kroki, znaczy jeden krok w tył, żeby zrobić dwa w przód, ale to nieprawda, dla mnie to był naprawdę bardzo duży krok w przód, nie? Że ta, ta porażka się teraz przytrafiła i naprawdę lepiej mi się trenuje, nie? Lepiej, jestem dużo bardziej zmotywowany, kurczę. Czuję, że naprawdę dużo mi dało to, że przegrałem teraz, bo nie ukrywam, że przez ten ciąg moich wygranych ta kariera się naprawdę super układała, było głośno, wszystko było super i trochę uśpiło we mnie to ten taki, kurczę, głód walki, to takie właśnie zdenerwowanie, sportową złość, której trochę potrzebowałem, a teraz naprawdę mam jej bardzo dużo i nie mogę się doczekać, kiedy, kiedy pokażę się znowu w y, oktagonie.
Ta sportowa złość jest skierowana w stronę Roberta Ruchały?
Nie, niekoniecznie, wiesz, bo ja tak myślę o tym rewanżu, naprawdę myślę o nim, mówię o nim, ale to nie jest tak, że ja muszę z nim walczyć, że ja muszę, że ja muszę go pokonać, czy muszę, muszę mu pokazać, ja nic mu nie muszę pokazywać, bo może być tak, że jak to jak się jakoś dziwnie ułoży, no chociaż nie wierzę w to, że się nie spotkamy, ale jak to się jakoś poukłada, to możemy się wcale nie spotkać, nie? Chodzi mi po prostu o wygrane walki, o kolejne wygrane walki, chcę pokazać. Teraz czuję, że mam coś do udowodnienia znowu. Tak jak wcześniej nie, nie czułem już takiej, kurczę, potrzeby udowadniania czegokolwiek, a teraz znowu to czuję, a ja lubię czuć taką presję na sobie trochę narzuconą, nie? I, i teraz czuję, że ją mam znowu.
To dobrze chyba, czyli to można powiedzieć, że porażkę prze, przekułeś w sukces. No.
To się okaże, nie? To się okaże, no bo to zobaczymy, jak to będzie w następnych walkach, ale no tak mam, tam mam taką nadzieję, nie? Że teraz mam dobrego rywala, yy, szykuje się taka dobra stójkowa walka, także no nie mogę się doczekać i, i wierzę, że pokażę, pokażę swoje, swoje umiejętności tak na, naprawdę teraz, tak jak nie udało mi się je pokazać w Łodzi.
Co to za rywal, co?
<laughs> A, wiesz, <laughs> taki, taki, ten i ten, wiesz. No nie, chyba bardzo...
A, myślałem, że tak z rozpędu coś powiesz, kurwa, ale nic.
<laughs> Bardzo chętnie bym ci powiedział, wiesz jak jest, ale no nie mogę, nie?
Wiem jak jest.
I tak za dużo się wysprzęgliłem w oktagonie ostatnio, ale to tak pół żartem, pół serio powiedziałem.
Walka o pas twojej kategorii odbędzie się w Radomiu. Saladin kontra Rutek. Co dalej z tym pasem? Bo to rozumiem, że no to jest, jest na twoim celowniku, bezapelacyjnie na pewno gdzieś, co nie?
No jest, stary, ja, ja tak, ja, skoro pojawił się ten ranking top pięć, nie? I Robert jest piąty, no to ja gdzieś pewnie jestem szósty, nie? Dajmy na to w tym rankingu. No to myślę, że jedna, max dwie walki wbijają mnie w to top pięć, jeżeli wygram, nie? Muszę wygrać tą walkę, potem od razu chcę wziąć walkę jeszcze, zobaczycie mnie teraz w Radomiu i jeżeli nie będzie żadnej kontuzji ani nic takiego, no to jeszcze przed wakacjami będę się bił na pewno. Także jeżeli wygram te dwie walki, celuję też na pewno w rewanż z Robertem, bo wiem, że Robert mówił, że nie chciałby się na przykład bić z nikim z top pięć teraz, nie? No to logicznie, że jak nie chce się z nikim bić z top pięć, no to kto jest poza top pięć? Ja jestem poza top pięć. No to będzie się bił ze mną, jeżeli, jeżeli tak, tak wyjdzie, nie? Na przykład. No to dajmy na to te dwie walki muszę wygrać następne i zobaczymy, jak się dalej ułoży, nie? No nie będę teraz mówił o pasie, no bo jak mogę mówić o pasie po przegranej, nie? Także, także to jeszcze nie jest, jeszcze nie jest jakiś tam na moim mocnym celowniku, ale no ale zmierzam w tym, zmierzam w tym kierunku na pewno.
Jak ci się podoba e, nowe K S W, można powiedzieć? Viaplay, dwanaście gal rocznie.
No bardzo mi się podoba, przede wszystkim terminy można sobie lepiej ułożyć. Nie ma tak, że jak jedna karta już jest zapełniona, to, to no sorry, już się nie wciśniemy, musisz robić się następnej. Wtedy też się przeciąga ta przerwa twoja, a ja lubię bić się często, nie? I, i... No i teraz będziecie mogli widzieć mnie dużo, dużo częściej, nie? W klatce.
Obiecujesz?
Obiecuję, obiecuję. Czy no kurde, no będę się starał, ja nie będzie żadnych kontuzji. Na przykład teraz mam złamany mały palec, tu mnie szyja coś boli, ale tak to to wiesz. Tak to to dobrze, no mam nadzieję, że jak nie będzie jakiejś poważniejszej kontuzji, to, to, to będę bardzo często się bił.
Radom, lokalizacja, presja czy, do, czy dodatkowe skrzydła, jak to wygląda?
Chyba dodatkowe. <laughs>
Omelańczuk trzęsie kamerą, wszystko. Ej, dwa mikrofony mi gościu zepsułeś, jeszcze kamerę mi zepsuł. Ty się nie wypłacisz do końca życia.
No i widzisz, no.
To jest...
Daniel Omielańczuk niegrzeczny zawodnik, strasznie.
To jest chams, wiesz, bez kultury.
Żartowałem jak coś, żeby mnie nie zbił, bo na W C na sparingi pojadę.
Ja myślę, żebyś sobie dał radę.
<laughs> Ja myślę, że ciężko będzie.
Ja w ciebie wierzę, Patryk.
Chyba że będziemy biegać na...
A we dwóch, jakbyśmy go teraz, to całkiem myślę, że...
O kurde. <laughs> Ja... <laughs> Wolę nie, ale dobra. Jak będzie trzeba, to już no, trudno.
Jak będzie trzeba, to się wstawię za mną, to słyszałeś?
Znaczy, nie, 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 żartowałem. Żartowałem, Daniel. <laughs> No dobra. Co, o czym rozmawialiśmy? Już zapomniałem.
Nie wiem, mieliśmy zakłócenia techniczne na wizję, ale rozmawialiśmy o dodatkowych skrzydłach, czy ten Radom ci jakoś uskrzydla, czy nie.
<laughs> Wiatr, wiatr. A, y, wiesz co, ja się biłem cztery razy w Radomiu. Dwa razy z publicznością, dwa razy bez, no to, to bez zostawiamy, bo to wiadomo, to nie, nie czuć w ogóle klimatu. Raz się biłem ostatnią walkę semi-pro, wtedy miałem takie naprawdę strzał emocji, bo tam był Mocir tysiąc pięćset osób, no ale to tysiąc pięćset osób było za mną i naprawdę czu, czuć było ten hałas, ten, to wszystko. Słyszałem swoje imię, swoje nazwisko gdzieś na trybunach, nie, nie, to, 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 to mega uczucie. No ale zresztą y, za mną kibice wszędzie jeżdżą w dużych ilościach, nie? Nawet teraz ostatnio w Łodzi było trzysta osób ze mną. Także to nie jest jakoś tak, że, że ci kibice będą na mnie mega presję wywierać, ale na pewno bardzo się cieszę. Pamiętam też debiut zawodowy miałem w Radomiu, to, to, to było mega przeżycie, naprawdę takie emocjonalne, bo możesz, po, jeżeli wygrasz walkę i po tej wygranej wskakujesz na tą siatkę, nie wiem, widzisz tych kibiców, no to to jest takie no naprawdę chwila gdzieś tam, która zostaje z tobą do końca życia i wierzę, że tym razem w Radomiu też tak będzie, tylko że no już na dużej pięciotysięcznej hali to, to będzie na pewno mega przeżycie.
To co, drodzy widzowie, trzymamy kciuki, czekamy na info o przeciwniku, bo jeszcze nic ciągle nie wiemy i pozostaje nam tylko kibicować. Dziękuję ci bardzo za poświęcony czas i powodzenia w Radomiu.
Dziękuję również. Dziękuję, pozdrawiam. <laughs> Dzięki bardzo.